Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę. Dzisiaj znajdujemy się niedaleko Wąbrzeźna. Są to piękne okolice z Rafałem. Mam nadzieję, że coś złowimy. Rafał, jaką przygotowałeś dla mnie metodę dzisiaj?
Dzisiaj będziemy wędkować oczywiście spod lodu na, na mormyczkę raczej. Zobaczymy, jeżeli na mormyczkę będzie dobrze, zostaniemy przy mormyczce, jeżeli nie, zmienimy sobie metodę na inną. To miejsce, gdzie jesteśmy w tym momencie, to nie jest żaden plac. My jesteśmy na wodzie, stoimy. Stoimy dokładnie na, na trzydziestocentymetrowym lodzie. Temperatura jest dzisiaj bardzo niska, około minus dwanaście stopni Celsjusza, a pod nami jest około dwa metry gruntu. Tutaj przy tych trzcinach za nami jest miejsce naturalne występowania ryb. Ryby, ryby są w porze letniej, jesiennej, wiosennej, a czasami także i zimowej, bardzo blisko trzcin. I one naturalnie tutaj żerują. I myślę, że nie będziemy wybierać miejsca gdzieś daleko po prostu w, w, w głąb jeziora, a będziemy łowić niedaleko po prostu trzcin, tu gdzie one naturalnie są. Na głębokości jakieś dwa, trzy, cztery, pięć metrów.
Pamiętam, jak żeśmy rozmawiali, jeśli chodzi o lód, to będziemy nęcić dzisiaj?
Wiesz co, ja ci powiem tak, są zwolennicy nęcenia na lodzie, a są też przeciwnicy. Ja uważam, że powinno się nęcić, tylko że nęcenie nie wygląda tak latem, jest zupełnie inne. Na lodzie nęci się zwykle samą gliną z jokersem. Glina jest nośnikiem jokersa, bo jeżeli już byś wrzucił samego jokersa do, do wody, bez gliny, to po prostu on się to rozejdzie w wodzie, stworzy taki słup, będzie, część będzie w toni pływała jokersa, część do, do, czy do dna, ryba nam się rozproszy. My potrzebujemy mieć rybę w jednym miejscu, przy, przy samym dnie, dlatego że tych ryb będzie mało, one bardzo kiepsko żerują, słabo żerują. I w momencie, kiedy, jeżeli wrzucimy kulkę z, z gliny z jokersem, ona w całości nam przetransportuje, można powiedzieć, jokersa do dna, na głębokość tam trzy czy sześć metrów, zależy gdzie będziemy łowić. I po prostu ryby będą się gromadzić przy tej kulce z jokersem. One są bardzo...
Czyli dokładnie w tym miejscu, gdzie wykopiemy sobie dziurę.
Tak, tak, one są bardzo niemrawe, wiesz, także, także to, nie, to jest zupełnie inne wędkowanie jest właśnie teraz zimą, a zupełnie inne jest latem.
Mamy wędki, które są dla i dla początkującego, i dla zaawansowanego wędkarza, prawda?
Tak, oczywiście. Wędka długości około pięćdziesiąt centymetrów, zakończona kiwokiem.
Bokiem.
Tak, oczywiście.
Ty masz troszkę większe przelotki, twoja, twoja wędka jest bardzo często odporna na y, zamarzanie na przelotkach.
Tak, to jest istotne. Zauważyłem to już wcześniej, prawda?
Znaczy ona, ona będzie zamarzała, ale będą zamarzały tylko przelotki dookoła, a ten prześwit zawsze będziesz miał. Z moimi przelotkami takimi mniejszymi jest troszkę ciężej, ciężej łowić, one częściej zamarzają, ale i z tym idzie sobie poradzić, po prostu można y, albo skruszyć lód, albo posmarować ją specjalną substancją, żeby, żeby lód nie przywierał.
Jasne. Żyłka główna, właśnie.
Żyłka główna, tak, żyłka główna zupełnie inna niż latem, dlatego że yy, trzeba łowić bardzo cienko, nawet duże ryby łowi się bardzo cienko. Yy, dużą rybę złowimy na żyłkę zero przecinek dziesięć, a góra zero przecinek dwanaście. Yy, zawodnicy łowią nawet na żyłki siódemki zero przecinek zero siedem albo zero przecinek zero osiem, ale to jest łowienie ekstremalne, to jest łowienie, kiedy, kiedy na przykład nic się nie dzieje i trzeba złowić ryby. Trzeba złowić jakiekolwiek ryby, żeby na przykład zdobyć punkty na zawodach. Nam o te punkty dzisiaj nie chodzi, nam chodzi dzisiaj o złowienie ryb. Dlatego użyjmy żyłki pośredniej zero przecinek dziesięć. Kołowrotek jest to zwykły kołowrotek, przełożenie nawet jego nie jest takie istotne. Ważne, że po prostu był podkład z, z grubszej żyłki, albo płytka szpula i nawinięta cienka żyłka, albo pod, na, na, na głębszej szpuli płotka, podkład z grubszej żyłki i na tym nasza ta dziesiątka. Także mamy omówiony kiwok, mamy wędeczkę, rękojeść, kołowrotek. Z wędki to jest,
Jeśli chodzi jeszcze o koszty, no bo koszt takiej wędki płaci...
nie jest drogi, jest to, są to najtańsze wędki, jakie praktycznie występują na rynku. Ja za moją wędkę zapłaciłem z kołowrotkiem może sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, do tego koszt, dochodzi koszt kiwoka i oczywiście mormyszki. Ja używam wolframowych mormyszek, dlatego że objętościowo mormyszka wolframowa ma większy cię-, jeżeli przy takiej samej objętości mormyszki ołowianej a wolframowej, wolframowa jest cięższa.
jest mniejsza, a cięższa.
Dobrze, tak.
I o to głównie chodzi, prawda?
Jest tak, takiej samej wielkości mormyszki ołowiana i wolframowa. Wolframowa zawsze będzie cięższa, dużo cięższa. Mormyszki wolframowe generalnie ceny zaczynają się od około pięciu sześciu złotych. Mormyszki ołowiane już kupisz po złotówce, dwa złote, po prostu zależy od producenta, prawda? Ale my dzisiaj będziemy używać tych wolframowych. Warto wydać troszkę więcej pieniędzy, zresztą ile więcej. Jeżeli nie ma zaczepów, to taką mormyszkę może łowić kilka, kilkanaście razy, prawda?
Oczywiście, że tak. Oczywiście.
I, i to jest ważne. Także cały ten sprzęt łącznie z mormyszką, z żyłką, dobrą żyłką, bo dobrej jakości żyłka też kosztuje góra piętnaście dwadzieścia złotych za, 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 za sto metrów. To jest cały sprzęt, praktycznie cała ta wędka to jest, to jest koszt sto złotych. Najtańsze wędkowanie, można powiedzieć, jakie, jakie w ogóle występuje, to jest wędkarstwo właśnie podlodowe.
A jeśli chodzi o wiązanie, powiedzmy, mormyszki, to jest zwyczajny węzeł spinningowy, tak jak już pokazaliśmy wcześniej na odcinku.
Znaczy są różne rodzaje węzła, można, wiesz, użyć węzła spinningowego, można jakichś innych węzłów. Po prostu zależy, co kto lubi, żeby to po prostu, wiesz, miało jakieś ręce i nogi.
Chciałem powiedzieć Państwu, że jeśli chodzi o robienie zestawu, jest to najprostsze zrobienie zestawu, jakie do tej pory spotkałem, bo robiliśmy już nie jeden zestaw. A y, wędkarstwo podlodowe y, jest takie, że po prostu przewlekam Żyłkę przez przelotki główne, poprzez kiwok i węzłem spinningowym wiążę mormyszkę. Jest to bardzo proste. Czyli każdy taki początkujący nawet wędkarz może to zrobić.
Powiedzmy, powiedzmy może, powiedzmy może o jednej rzeczy, yy, o tym kiwoku. Zawsze musi być zamontowany poziomo, a żyłkę przez kiwok przewleka się zawsze od dołu. Tak, że po prostu on się, yy, przewlekając od dołu, on wychodzi, można powiedzieć, z góry, ale kiwok się nagina i praktycznie jest jako ta nasza ostatnia przelotka. Kiwok jest bardzo istotnym elementem w wędkarstwie podlodowym i często od dobrego kiwoka zależą brania. Cały zestaw mamy omówiony praktycznie, jeśli chodzi o wędkę. Teraz pora jest zrobić glinę, bo glinę trzeba przygotować. Ja przygotowałem trzy gliny, tylko że jedna jest troszkę suchawa, a nie mam do dyspozycji żadnej wody, nawet mineralnej, żeby ją nawilżyć. To mi się wydaje, że po prostu użyjemy tych dwóch glin. Jest to jedna rozpraszająca, druga wiążąca. I mam jeszcze jedną rzecz, barwnik. Czarny barwnik. W zimie ryby się boją strasznie jasnych plam. Szczególnie takie ryby, wiesz, wielkości dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. One na, na takie plamy raczej nie wpływają, na, na jaśniejsze. Boją się drapieżników, ataku drapieżnika, tym bardziej, że są niemrawe, wiesz, nie mają tyle energii co latem. Dlatego zanętę trzeba zabarwić na czarno. One praktycznie, no, dno jest muliste, jest czarne, także tak samo nasza zanęta nie będzie się odróżniała od dna. Yy, znaczy zanęta, ta glina. Yy, tym bardziej, że ona jest tylko nośnikiem do ochotki. Spadając do dna, ona tylko zaniesie ochotkę do dna, a tamte ochotki będą praktycznie wychodziły nie jak z gliny, ale jak z mułu. I one będą bardzo naturalne dla ryb. Podpłyną sobie ryby, wezmą.
Robimy glinę, wiercimy dziury i zaczynamy łowić.
Czy mogę ci zaufać, że yy, powiem, powiem ci jak, a ty byś zrobił tą glinę, co? Co ty na to?
Oczywiście, że tak.
Robimy. Tu mam taką glinę troszkę suchą, ja trosz, troszkę jej damy, nie? Trosz, troszeczkę, ona jest, jest bardzo fajną gliną, która po prostu powoduje, że yy, kula się rozprasza przy dotarciu do dna. Yy, druga glina to jest glina rozpraszająca, ciemna, i glina wiążąca, też ciemna.
Rafał, wiesz czego się boję? Jak ja będę to mieszał. Jak mi jest tak zimno.
Tak, no nie, nie będzie to łatwe, ale wiesz co ci powiem, że dobrze, że glina nie jest zamarznięta, że jeszcze nie zamarzła nam. Trzeba to zmieszać ze sobą. Oczywiście wpierw przed zmieszaniem dodamy barwnik.
Czarny jak węgiel.
Tak, tak, tak.
Można pokazać.
Tylko wiesz co, tak delikatnie go dodajemy, sypiąc nim praktycznie po całym, po całej glinie. O, widzisz? Można się przy tym brudzić. Widzisz, wiatr jest z tej strony, dlatego jeżeli wiatr jest z tej strony, lepiej, lepiej podawać od strony, barwnik od strony wiatru, żeby się nie ubrudzić. Po prostu szkoda kombinezonu, żeby się ubrudzić. Yy, muszę raz pomieszać to. Daj mi rękawiczkę sobie, za, za chwileczkę sobie umyjesz rękę.
W śniegu.
Jasne, i mi zamarznie oczywiście.
W śniegu oczywiście.
I oczywiście mi zamarznie.
Nie, no włożę w rękawiczki, wszystko będzie w porządku. Trzeba dać dużo barwnika, żeby ta zanęta nasza, pseudo-zanęta oczywiście, bo to jest sama glina, to jest nośnik, żeby glina była wręcz koloru niemalże węgla, żeby była zbliżona do koloru mułu na dnie. Ale żeby ona była równomiernie przetarta, jednorodnej konsystencji, trzeba ją przetrzeć przez sito niestety. Jest troszeczkę taki, wiesz, żmudny zabieg, no on trwa dziesięć góra minut, ale jest to bardzo ważne dla wyników połowu. Jeżeli chcemy szczególnie łowić jakieś tam sensowniejsze ryby, jest to bardzo ważne. Ważny element. Chochelka. Są na rynku różne chochelki dostępne. Są plastikowe, metalowe. Metalowa jest bardzo fajna. Wiesz dlaczego? Zobacz. Jeżeli przymarzną, przymarzną ci kanty otworu, prawda? To ona jest nie tylko do wybierania, ale jak przymarzną ci kanty otworu, po prostu można ją skuć i ona nie pęknie. A plastikowa po prostu przy, przy mocnym uderzaniu o otwór pęknie, po prostu zniszczy się.
Pęka. Jasne. Oczywiście, że tak.
A taka metalowa, zobacz, bardzo, bardzo łatwo można nią rozkuwać otwór, nawet jak łowisz większą rybę i nie możesz ją wyciągnąć przez otwór, to nawet możesz wziąć i szybko po prostu chochelką, wiesz, ciutkę powiększyć otwór.
Oczywiście, że tak.
Bardzo, bardzo fajna w użyciu. Nie jest może zbyt ładna jak plastikowe chochelki, ale bardzo poręczna i efektywna przede wszystkim.
Jasne. Rafał, teraz ja muszę sobie wykuć dziurę.
Tak, zapraszam. Teraz jest moment, kiedy dodajemy jokersa do, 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 do naszego nośnika, do, czyli do gliny. Niedużo. Mamy go w słoiku, powinno się go w zasadzie w gazecie yy, przytrzymywać. Użyj może koło ręki. Yy, ale o, on jest cieplutki. Przy, przy ciele miał ciepło, jest cieplutki. Także nie zamarzł nam. Damy go dosłownie dwie szczypty i zrobimy z niego cztery kule, jeśli go możesz schować tam, gdzie miałeś. I po tej wierzchniej warstwie, dos-, dosłownie po wierzchniej warstwie rozprowadzam go. Nie głęboko, bo ono mi tak zamarznie. Za chwileczkę ta glina będzie cała zimna.
W wierzchniej warstwie biorę, rozprowadzam go. Teraz zobacz, lepię kilka, jedną ręką, małe kulki dosłownie, zobacz, takie wałeczki. Jak na odległościówkę się strzela z procy, Pamiętasz?
Jasne, pamiętam.
Zobacz, takie nieduże właśnie kulki lepię sobie, jedno, używając jednej ręki.
A ile tych kul?
Nie jest, nie jest tak strasznie dużo jokersa w kuli, nie może być bardzo dużo. Dlatego, że nie możemy sycić ryb, prawda? One mają tylko przypłynąć i zwabić się tym jokersem i po prostu zaatakować naszą mormyszkę z ochotką na haczyku. Zobacz, to nie jest taki potężny jeż, żeby nie wiadomo ile wystawało y, ochotek z niego. Trochę jest oczywiście, a to ma służyć zwabieniu naszych ryb. Lepiej sobie, wiesz ile? Cztery kulki sobie ulepię.
To jasne.
Po dwie, po dwie w każdy y, przerębel, w każdy, w każdy otwór. I teraz jeszcze ci powiem jedną rzecz, że w wędkopływaniu podlodowym, jeżeli jest gruby lód, jeżeli jest gruby, twardy lód, jest bardzo ważne, żeby noże w świdrze były ostre. Bo jeżeli nie są ostre, to bywa, że może i dwadzieścia minut wiercić jeden otwór. A jeżeli są ostre, przez około dwudziestokilkucentymetrowy lód przestanie się w jeden moment.
Moment, tak jak teraz. Jasne. Masz rację.
Także przed każdym, po prostu przed każdą zimą powinno się naostrzyć świdra. Jeżeli się często wędkuje, to nawet i w trakcie zimy jeszcze powtórzyć ostrzenie. Zobacz, przygotowałem sobie cztery kulki. Biorę je sobie ze sobą. Pierwszy otwór wrzucam sobie dwie kulki. No to jest bardzo proste, bardzo precyzyjne. Wszystko trafiasz w punkt, wszystko ląduje dosłownie w tym punkcie, gdzie będziesz łowił. Jest to strasznie proste wędkarstwo, strasznie proste łowienie. Wszystkie ryby są pod tobą w jednym punkcie. I tak samo do drugiego otworu wrzucę też dwie kulki. Ja może pokażę, jak te kulki wyglądają. Na mormyszkę zakładam sobie około jednej do dwóch nawet ochotek. Ważne, żeby hamulec był wyregulowany, żeby nie był za bardzo napięty, dlatego że w czasie, kiedy nam weźmie troszkę większa ryba, a żyłka jest bardzo cienka, to ona musi nam wyciągnąć z kołowrotka żyłkę. Ale jest troszkę zbyt ostry. O, jeszcze go poluzuję. A, teraz jest lepszy. Bardzo dobrze. Kładę sobie wędeczkę i na haczyk od mormyszki zakładam dwie ochotki. Takie najlepiej jak są żywe, ruszające się, a nie sflaczałe, martwe, przymrożone. Przymrożona prawie wygląda jak tak żywa. Dlatego ważne, żeby używać tych, które się ruszają. Dwie ochotki na haczyku i mogę rozpoczynać łowienie. Tak w pierwszym rzucie to w zasadzie sprawdzam, jaka jest głębokość. Jest to bardzo łatwo do sprawdzenia, dlatego że póki żyłka jest naprężona, mormyszka jest w powietrzu. Jeżeli żyłka przestanie być naprężona, to znaczy, że mormyszka dotarła do dna. Jeszcze jest w powietrzu. Dosyć głęboko jest tutaj w tym miejscu, z tego co widzę.
O! Żyłka przestała być naprężona. Widać zawijasy na żyłce, znaczy, że ona jest na dnie. O, w momencie, kiedy się naprężyła żyłka, ja ją podnoszę z dna. Czyli taki jest grunt. Zwijam sobie nadmiar żyłki, żeby łatwo mi było łowić i zaczynam łowienie. Łowię mormyszką w warstwie między od zera centymetrów, czyli od, od, od samego dna do dwudziestu centymetrów nad dnem. Zwykle ryby przebywają w, w tej warstwie i tam, tam następują brania i bardzo delikatnymi ruchami wprawiam mormyszkę w ruch. Czasami bywają sytuacje, że ryby są dużo, dużo wyżej, po prostu trzeba co jakiś czas podciągać mormyszkę wyżej, wyżej, wyżej. To różnie bywa, bywa, że my, ryba stoi w toni dużo nad dnem, ale najczęściej e, na przykład takie, takie ryby jak jazgarz, no to, to już w ogóle są w samym dnie. Ale płotki i okonie łowi się dosyć, dosyć blisko dna. Z reguły, chociaż ta reguła, mówię, nie zawsze się sprawdza.
Jest. Jest drugi. O. Jest. Jest. Jest, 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 jest. O. <laughs> Kolejny.
Mój kolejny dzisiaj okoń. Bardzo duży, uważam. Piękna sztuka. A, jak się nastroszył.
O, branie, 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 branie. Jest. Jest. O, ten ładny. Ma z dwa centymetry więcej niż tamten chyba. Płotka. Ponieważ cały czas biorą małe ryby, czy to małe płotki, czy małe okonie. Nie ma sensu katować tych dziur dłużej. Lepiej się przenieść w inne miejsce. Przemaszeruję sobie kilkaset metrów, może z dwieście metrów, trzysta, w zatoczkę tego jeziora. Może tam złowimy coś większego. Jak tam, Piotrek, ci idzie?
No złowiłem dwa większe okonie dzisiaj. Yy, z dwie płotki i kilka takich mniejszych okoni. Ale słabo.
Ja głównie same okonie, płotki, chociaż, chociaż yy, łowię rybę za rybą, to są to małe ryby, wiesz?
O, o, o. Miałem branie teraz.
Yy, po prostu zależy od miejsca, mi się wydaje, na tym jeziorze. W jednych miejscach są yy, duże ryby, w jednych jest na przykład dużo małych ryb, a w innych w ogóle nie ma ryb, prawda?
Dokładnie.
Ile tutaj siedzisz czasu już?
No z godzinkę.
I ile miałeś brań w tą godzinkę?
No powiem Ci szczerze, że mało.
No właśnie, może nie ma sensu katować tego miejsca, może trzeba zmienić po prostu na inne.
Jeszcze chwilę tu pobędę.
Chociaż bywa tak, że właśnie w takich miejscach, gdzie ryby niby nie biorą, są pojedyncze duże ryby, bywają.
Właśnie czekam na takie.
A ja w takim razie w tym czasie pójdę sobie tam w zatoczkę, spróbuję. Tam podobno są okonie takie po dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów.
No takie prawie około trzydzieści centymetrów dwa złowiłem, także, także jest, nie jest tak źle.
Dobra.
Ja w takim razie idę, powodzonka.
No, nawzajem.
Dodaję jokersa do gliny. Jest w bardzo dobrej kondycji, dlatego że cały czas praktycznie jest w lekko plusowej temperaturze przy, przy ciele. Proszę zobaczyć, jak ładnie wygląda. Połapałeś tutaj trochę, Piotrek. No mi troszkę, troszkę, troszkę mniejsze ryby brały. Też mi brały cały dzień praktycznie. Od rana do wieczora. Zmienna pogoda, najpierw było pochmurno, po południu się wypogodziło, teraz bardzo ładnie świeci ślicznie słońce. Kończymy na dzisiaj to wszystko. Zapraszamy wszystkich wędkarzy i wędkarki do pisania maili na adres z w n w małpa t v myślnik trwam kropka p l, a my widzimy się za tydzień.